Cześć, z tej strony ja, LEGOŚĆ. Ten film prawdopodobnie nagrywam w częściach. Pierwszą część widzicie tutaj, drugą część macie w opisie, trzecią część macie w opisie tamtej części i czwartą część macie w opisie trzeciej części. Gramy! Film już raz nagrywałem, ale nie chciał cię przesłać, to go usunąłem, ale później dopiero wpadłem na pomysł, żeby go podzielić na części. I tak się stało się. Wczytuję się. Ekran nie da się obrócić ekranu. No Jezu. O, już loguje mnie. Już wczytuje mnie najnowszy sezon. Denerwuje mnie, jak się mówi, że to jest trzynasty sezon. Jak to jest trzeci sezon drugiej fazy, fali, kuźwa, nie wiem. A po prostu trzeci sezon od kiedy Fortnite'a wywaliło. Wczytuje się. Dalej się wczytuje. Gdzie dalej się wczytuje? Dalej się wczytuje. I dalej się wczytuje. Dalej się wczytuje. Luje, luje. To widzimy się, jak już się wczyta. Właśnie się, właśnie się wczytało. Mamy jakąś nową broń. Impreza trwa. Nowa broń, nowy mój strój. Okej, jakiś darmowy strój dostaliśmy. Gramy. Oddziały. Boże. Teraz muszę wiedzieć, z kim gram, jak gram, gdzie gram, jak się w to powinno grać. Raz już tą grę grałem, no, mówiłem na początku. Ten film będzie w pięciu częściach. Tak, będzie w czterech częściach, cholera. Okej. No jak strzelasz?
Dobra, ja nie... Boże, jakieś szatańskie łudu tu jest. Kurwa. No, przyciemniło mi właśnie ekran, nie wiem czemu. A to dopiero było wejście. No dobra, upadam teraz. To trochę potrwa. Tam jest jakaś wioska, to tam się udam. Laj dym, ja dym. Co my tu mamy? Farma. No szybciej, bo umrę. O! To trzeba po, po prostu tak. Trzeba do tego jakieś rzeczy, Jezu. Weź te naboje. O Boże, jak się przestraszyłem tego stracha. Myślałem, że to już jest jakiś gracz. O cholera. Dobra, wycofać się. Wycofać się natychmiast. O Boże, ja sypię. Jezu! Dead. No to fajnie się pograło. A bo ja mogę się jeszcze skradać. Teraz już natychmiastowo zdobywam obrażenia. Nie było warto. Wielkie dzięki, cześć.
Umrę sobie teraz przy tym krzaczku, film jednak nie będzie podzielony. Za chwilę umarnym. dwadzieścia, osiemnaście, szesnaście, czternaście, dwanaście, dziesięć.